Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony cenom nieruchomości, ale tym prawdziwym cenom nieruchomości. Gdzie ich szukać, jak je poznać, jakich błędów nie popełniać przy szacowaniu wartości nieruchomości, bo bardzo często te błędy są popełniane i zarówno przez osoby sprzedające bezpośrednio, prywatnie, jak i niestety także i przez początkujących agentów nieruchomości. Zapraszam na ten odcinek. Osoby sprzedające bądź planujące sprzedać swoją nieruchomość, no w pewnym momencie rzeczywiście dochodzą do takiej sytuacji, w której muszą no, określić cenę, za jaką daną nieruchomość no, chcieliby sprzedać. I tutaj są często dwie sytuacje. Naj, naj, najprawdopodobniej chce się tę cenę osiągnąć taką, jaka nas zadowoli, bo najczęściej przy sprzedaży tej nieruchomości chcemy kupić jakąś następną. Czyli potrafi być pierwsza taka sytuacja, że mamy trzypokojowe mieszkanie, w którym mieszkamy od dziesięciu lat, ono jest ładne, ono jest przez nas zadbane, natomiast mamy ochotę przejść i mieszkać na przykład w domku. Najczęściej w domku większym. On, ten domek może być troszkę droższy, może być w podobnej cenie. I teraz tak, znaleźliśmy swój dom. Dom kosztuje aktualnie milion dwieście złotych. Mamy świadomość, że tam będą jakieś drobne koszty notarialne, koszty administracyjne, koszty przeprowadzki, czyli milion trzysta planujemy na ten dom przeznaczyć. No i pierwsza rzecz, przy której tutaj osoby bezpośrednio chcące sprzedać nieruchomość, no to zakładają, skoro potrzebujemy na dom milion trzysta, to wystawiamy ofer-, chcemy sprzedać swoją, swoje aktualne mieszkanie za milion trzysta. No i oczywiście czasami tak się sytuacja zdarza, że to się wszystko pięknie spina. Są mieszkania, które potrafią spokojnie tyle kosztować, nawet dużo więcej. I jeśli oczekiwania nasze cenowe są tylko i wyłącznie na podstawie tego, na co chcemy wydać te pieniądze, no to tu rzeczywiście możemy zarówno i trafić, możemy przesadzić w jedną stronę, możemy przesadzić w drugą stronę. Nie polecam, na maksa nie polecam w taki sposób odnosić się do oczekiwań cenowych. Choć rzeczywiście, no jeśli mamy okazyjnie możliwość nabycia jakiegoś domu, który rzeczywiście nabywamy za sześćdziesiąt procent wartości, to i wiemy, że nasze mieszkanie jest droższe, ale potrzebujemy w ciągu tygodnia je sprzedać, to można w taki sposób do tego podchodzić. Drugi sposób, w jaki najczęściej osoby pierwszy raz sprzedające swoje mieszkanie bądź dom, nawet działkę, podchodzą do tego, gdy analizują tutaj, tutaj podczas obiadu rodzinnego, za ile chcielibyśmy sprzedać swoje mieszkanie, to jest tak, taki sposób, że wchodzą najczęściej na portale branżowe, na te takie najbardziej popularne branżowe portale, gdzie jest bardzo dużo nieruchomości, no i sprawdzają. Sprawdzają sąsiednie, sąsiednie mieszkania, patrzą, w jakim mniej więcej to jest standardzie, porównują metraże. Czasami się okazuje, że ktoś w tym samym bloku dwa mieszkania sprzedaje, więc one są praktycznie, mogą być bliźniaczo podobne, zarówno jeśli chodzi o rozkład, jak i te podstawowe funkcje. No i mówią, no sąsiad sprzedaje za milion, no to my tam sprzedamy za podobną cenę. I to jest taka troszkę, można to nazwać, metoda porównawcza. W jaki sposób jest to metoda porównawcza, natomiast to jest taka tylko, to jest takie szacowanie wartości nieruchomości. Nawet to nie jest szacowanie, to jest szacowanie oczekiwań do wartości nieruchomości, jak, jakie można, jakie można zastosować. I to bardzo często występuje i to też niestety w żaden sposób nie jest skuteczne, jeśli chcemy wobec tego odnosić się do cen, jakie tak naprawdę otrzymamy. Tę metodą też czasami niestety i początkujący agenci nieruchomości też się kierują. Słuchajcie, jeśli widzimy nieruchomość na jakimś portalu, jakieś ładne mieszkanie i widzimy, że to mieszkanie kosztuje milion złotych, to jaką my mamy informację? No mamy taką informację, że za milion złotych do dnia dzisiejszego nikt tego mieszkania nie kupił i koniec, kropka. Po prostu te wszystkie portale dają nam wiadomość, za jaką cenę do dnia dzisiejszego nie da się sprzedać tego mieszkania. I trzeba tak do tego podejść. Nie można mówić, że za tyle chodzą. Za tyle one są oczywiście oferowane, za tyle one są prezentowane. Natomiast to, co się później wydarzy, to jest naprawdę bardzo długa droga może być. Ja ostatnio zrobiłem taką ankietę, taki quiz tutaj na tym kanale, gdzie zadałem pytanie, jaka jest średnia cena w przypadku mieszkań na rynku wtórnym, jaka była średnia cena w czwartym kwartale dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, czyli nie tak, nie tak dawno to było, na rynku wtórnym. I różnica między ceną ofertową, czyli za tyle, za ile ktoś chciał sprzedać, a ceną transakcyjną, czyli za tyle, za ile mógł sprzedać albo zdecydował się sprzedać, wynosiła prawie osiemnaście procent, jeśli chodzi o rynek wtórny w Warszawie. I to jest średnia. Oczywiście wiadomo, jak to jest ze średnimi, też nie ma co się do tego odnosić, bo rzeczywiście możemy tak trafić z ceną, że, że będą tam negocjacje tylko takie, można to powiedzieć dosłownie, dosłownie estetyczne, no ale czasami zdarza się, skoro jedna negocjacja była estetyczna i opiewała po prostu na dżentelmeńskich jeden, dwóch, trzech, czterech procentach, no to żeby taką średnią utrzymać zbliżoną do dwudziestu procent, no to ktoś musiał zrobić na wysokości wielkości czterdziestu procent. Musiał gdzieś zrobić negocjacje, więc te średnie skądś, skądś się tam biorą. Oczywiście te badania przez N B E P, one też nie są do końca zero-jedynkowe, tam też oczywiście może być margines błędu, jak w każdych badaniach. Natomiast to wyraźnie mówi, że średnia różnica w Warszawie na rynku wtórnym w mieszkaniach wynosiła prawie dwadzieścia procent. Czyli jeśli ktoś chciał za milion, za milion dwieście chciał sprzedać mieszkanie, no to to mieszkanie gdzieś tam sprzedawał za milion pięćdziesiąt. To jest naprawdę bardzo duża różnica. I trzeba mieć tego świadomość, że chcieć, a móc potrafi, potrafi naprawdę robić dużą, potrafi robić dużą różnicę. I teraz jak Jak można, skąd można się dowiedzieć, w jakich cenach konkretne mieszkania zostały sprzedane? No oczywiście są takie rejestry, natomiast one nie są dla wszystkich jawne. Do tego mają dostęp tam odpowiednie zawody i można ceny transakcyjne, podkreślam transakcyjne, czyli te podane u notariusza, można te ceny wyciągnąć i to już nie z nie tak dużym wyprzedzeniem. Są też płatne niektóre aplikacje, które także chyba za jakąś tam kwotę całkiem niemałą też tego typu, tego typu nieruchomości, a czyli tego typu ceny mogą wyciągnąć i mogą nam oczywiście przedstawić. Tylko tutaj też uwaga, to, że sąsiad trzy piętra wyżej pół roku temu sprzedał mieszkanie bliźniaczo podobne do nas, do naszego za milion złotych, to my nie wiemy na podstawie tych cen, w jakim to mieszkanie było standardzie. A standardy naprawdę potrafią być bardzo, bardzo różne. Ktoś mógł mieć mieszkanie w smerfy wyklejone, a ktoś z kolei mógł mieć naprawdę bardzo fajnie wykończone gustownie. I teraz to wnętrze naprawdę na emocje może bardzo różnie wpływać i może spowodować też bardzo, bardzo duży tutaj yy, przeskok, jeśli chodzi o ceny i o oferty rynkowe. Jeśli coś jest gustownie wykończone, to wcale nie musi drogo kosztować. No tak robią fliperzy. Kupują mieszkanie, gdzie wrzucają granat. Jedni się bardziej angażują, drudzy to robią bardziej budżetowo, ale powodują, że to mieszkanie nagle jest ładne i osiągają dużo większe kwoty, gdzie zwraca im się i remont, i całkiem fajny zysk. To samo mogło być trzy piętra wyżej, także nawet samo porównanie ceny transakcyjnej u sąsiada, który sprzedał pół roku temu mieszkanie do naszej, ono niekoniecznie musi być też całkowicie spójne, chyba że naprawdę znaliśmy tego sąsiada, znaliśmy jego mieszkanie i znaliśmy jego potrzebę. Bo jeśli on sprzedawał i że mu się nie śpieszy, to rzeczywiście mógł dostać dziesięć propozycji i wybrał najlepszą. Natomiast jeśli on miał nóż na gardle i musiał sprzedać mieszkanie w ciągu dwóch tygodni, to być może skorzystał z pierwszej oferty, jaką otrzymał. Na zasadzie tych cen transakcyjnych najczęściej powstają te operaty szacunkowe, czyli to, co wykonuje rzeczoznawca. I niektórzy też myślą i nawet widzę, że tak postępują, bo do mnie takie oferty raz na jakiś czas trafiają, szczególnie tych dużo droższych nieruchomości. Czyli ktoś zatrudnia rzeczoznawcę, za odpowiednią opłatą rzeczoznawca przyjeżdża, robi dokumentację, robi analizę, no i sporządza operat na podstawie najczęściej, jeśli jest taka możliwość, najczęściej metodą porównawczą, szacuje wartość nieruchomości. No i teraz tak, czy ta wartość, czy ta cena gwarantuje, że ktoś tę nieruchomość nabędzie? No nie. To wcale nie jest powiedziane, że ktoś tę nieruchomość będzie chciał kupić, bo my tak samo możemy Pałac Kultury w Warszawie wycenić. Dałoby się, myślę, jakoś to zrobić. Natomiast czy ktoś by chciał ten Pałac Kultury kupić, my wcale nie wiemy. To, żebyśmy go wystawili na sprzedaż za jakąś kwotę, my nie wiemy, że, czy tak by było i to bardzo często można spotkać, na przykład w różnego rodzaju przetargach, tak? Czyli najczęściej państwowe, publiczne, administracyjne nieruchomości, gdy idą na sprzedaż, one rzeczywiście muszą być najpierw wycenione, ale wcale Wcale to nie jest pewne, że ktoś to kupi, że ktoś do takiego przetargu przystąpi. No i teraz jakie jest na to rozwiązanie po prostu? Bo tutaj rzeczywiście teoria, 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 jak to z tymi cenami jest, co tutaj zrobić. Najlepiej do tego, niestety, ma się doświadczenie. I wiem, że jeśli jesteś osobą, która osobiście sprzedaje mieszkania i udało się czasami sprzedać, no to, no to powiesz, że to jest niepotrzebne, bo ty wszystko samemu potrafisz. Tak, są osoby, które samemu też to potrafią robić. Natomiast tutaj rzeczywiście, jeśli jest agent nieruchomości, który ma doświadczenie, podkreślam, tu jednak musi być doświadczenie, świeżakowi będzie jeszcze ciężko i to, i to otwarcie mówię. Natomiast jeśli jest agent, który się specjalizuje w jednej dzielnicy, w jednym osiedlu, no to rzeczywiście on ma prawo, on ma prawo tutaj powiedzieć, w jakiej cenie te nieruchomości tak naprawdę chodzą, bo być może on ma co dwa tygodnie transakcje. No to jeśli on ma tę transakcję, to on naprawdę widzi te różnice, za ile te nieruchomości oferował, za ile je sprzedał. Oczywiście dużo tutaj informacji jest na zasadzie tajemnicy naszej zawodowej, także on pewnie przykładu dokładnego nie będzie mówił, ale on na, na naprawdę tę wiedzę ma. I teraz jeśli porównamy różnicę między ceną ofertową, o której powiedziałem, a ceną transakcyjną, która wynosiła osiemnaście procent, no to należy sobie odpowiedzieć, czy prowizja, którą bierze agent nieruchomości, czy ona tak naprawdę jest duża. Jeśli osoby, które sprzedają bezpośrednio potrafią, no statystyki pokazały, że potrafiły średnio zejść osiemnaście procent, to, to się umówmy, czy naprawdę ta prowizja, którą bierze agent nieruchomości, czy ona naprawdę tak jest duża. Jeśli w zamian za tę prowizję agent nieruchomości byłby w stanie jednak nie zrobić różnicy aż osiemnaście procent, tylko na przykład dziesięć procent. Czyli dzięki pracy i dzięki wartości, którą wniesie w nieruchomość, w marketing, w jakość prezentacji, spowoduje agent, że tylko o dziesięć procent będziemy się targowali, no to się umówmy. Przykładowo agent weźmie cztery do pięciu procent prowizji, a my zaoszczędziliśmy osiem procent, czyli jesteśmy taki tak trzy procent do przodu. Ale to oczywiście każdy musi samemu odpowiedzieć sobie na pytanie. Ja mam świadomość, że Polacy to są złote rączki, wszystko potrafią samemu i na serio, dużo osób potrafi samemu także dobrze, dobre mieć wyczucie w tych cenach. Fliperzy to często potrafią, bo oni też mają doświadczenie. Jeśli ktoś flipuje tymi mieszkaniami i w ciągu roku dwadzieścia mieszkań potrafi wyremontować i sprzedać z dobrym zarobkiem, no to on też wie przy kalkulacjach, za ile może kupić, za ile to sprzeda, bo fliper nie chce z tymi mieszkaniami na długo zostać. Natomiast jeśli pierwszy raz sprzedajesz mieszkanie, chcesz za wszelką cenę samemu sprzedać to mieszkanie, bo masz prawo, bo chcesz się sprawdzić, jak się sprzedaje i lubisz to zrobić. To po czym poznać, że cena może być nieadekwatna do tego, co prezentujesz przynajmniej w pierwszym takim poziomie, w pierwszym podejściu? Najprościej można to sprawdzić w taki sposób, że wystawiasz ogłoszenie na jakiś portal i nagle zaczynają osoby dzwonić. Oby dzwoniły, trzymam kciuki, oczywiście oby dzwoniły, oby tam pisały maile, es em esy. Ale gdy na przykład w dużym mieście wystawisz takie ogłoszenie i, i w ciągu pierwszego tygodnia zgłosi się do ciebie piętnastu agentów, a tylko jedna osoba prywatna, fizyczna, no to sam sobie musisz odpowiedzieć, czy trafiłeś z jakością oferty, z marketingiem i z prezentacją, czy nie. Bo może się okazać, że rzeczywiście ta nieruchomość jest za droga. Agenci nieruchomości chcą to pozyskać, bo niektórzy potrzebują po prostu mieć swój portfel, ale wśród tych agentów być może są tacy agenci, którzy mają pomysł, co trzeba zrobić z tą nieruchomością, żeby ona rzeczywiście do tej ceny doszła bądź się zbliżyła. No bo najprawdopodobniej wystawiając ogłoszenie na jakimś tam portalu, no nie oczekujesz, żeby agenci do ciebie dzwonili, tylko żeby dzwoniły osoby, które chcą tę nieruchomość nabyć. No ale jeśli stosunek jest piętnaście do jednego, to to już powinna być jakaś lampka. I tu najciężej z takimi nieruchomościami mają często osoby, które mają bardzo wyjątkowy, taki indywidualny, specyficzny gust, że potrafią zrobić tak specyficzną nieruchomość, pomalować całą na czarno na przykład. Ona potrafi być fajna, natomiast później trzeba sobie zadać pytanie, jak dużo osób chce czarną nieruchomość kupić. I ona rzeczywiście, patrząc tak metodą porównawczą do sąsiadów w tym samym bloku, no może się okazać, że ona powinna podobnie kosztować, no ale ludzie czarnych nieruchomości niekoniecznie będą chcieli, będą chcieli nabywać. To tak samo jakbyśmy mieli samochód, po prostu jakąś Teslę byśmy kupili i chcielibyśmy ją sprzedać. Tesle chodzą załóżmy po sto tysięcy te modele, a my nagle mamy Teslę, którą pomalowaliśmy po prostu w paski albo w ciapki żółte. Wartość tego samochodu teoretycznie jest identyczna jak sąsiedniego, który stoi obok, gdzieś tam w komisie, natomiast no, nikt w tych ciapki nie chce tego kupić. I, i właściciel często jest przekonany, prezentując swoją nieruchomość, no, że ona jest świetna, no bo on się w niej dobrze czuje, ale właśnie to, co rynek na to powie, to niekoniecznie właściciel musi mieć y, tę świadomość. Mam tego, ja wiem o tym, bo ja tak samo sprzedawałem kiedyś nieruchomości swoje i, i też często one były troszkę przeszacowane, bo ja tam dodawałem bardzo dużo emocji, bardzo dużo wartości, którą rzeczywiście kto, kto inny nie doceniał. Więc jeśli planujecie niebawem sprzedać swoją nieruchomość, to pamiętaj, porównując się do sąsiada, którego widzicie na portalu, to po pierwsze, to jest cena, w której do dzisiaj nie udało się sprzedać nieruchomości. Jeśli ta nieruchomość wisi dopiero od tygodnia, od dwóch, to nie jest żaden tam, żaden alarm, to jest ok, to wszystko się zgadza. Natomiast jeśli taka nieruchomość już wisi od trzech, czterech miesięcy, to naprawdę to już może jakiś tam być sygnał, że do tej ceny nie warto się porównywać, szczególnie jeśli tobie zależy na szybkiej sprzedaży, a nie na tym, żeby ona spokojnie wisiała i długo czekała. Więc to jest pierwsza rzecz. A druga rzecz jest taka, że w dużych miastach aktualnie te różnice cenowe między oczekiwaniami, czyli między chcieć a móc, no wynosiły prawie dwadzieścia procent. Jakieś cztery lata temu, pamiętam, był taki moment, że nawet tam dwadzieścia trzy procent było różnicy. Były też oczywiście momenty, że to do dziesięciu procent schodziło i niektórym się przyjęło, że te dziesięć procent można, można mniej więcej utargować. Tak się czasami niektórym przyjęło. Natomiast spokojnie można sprzedawać nieruchomości bez jakichś większych targowań, tylko trzeba rzeczywiście wstrzelić się z ofertą do oczekiwań rynkowych.
Zdarzają się też sytuacje, że cena transakcyjna jest droższa od ceny ofertowej. Natomiast to nie jest już takie częste i raczej te wzrosty nie są aż tak wysokie w górę proporcjonalnie jak w dół, ale też można tak poprowadzić czasami marketing i sprzedaż, że ceny będą szły w górę. To tyle, jeśli chodzi o te ceny. Obserwujcie te ceny, bo one rzeczywiście cały czas jesteśmy na taki, w takim momencie, że coś się z nimi może wydarzyć. Na razie póki co jest spokój i dobrze, oby był ten spokój, bo po tych sytuacjach kredytowych, które się tutaj wydarzyły, to ten nasz rynek i po tych wojennych sytuacjach nasz rynek rzeczywiście chyba potrzebuje chociaż troszkę spokoju, żeby nie było takiego wariactwa, bo wariactwo na pewno nie służy nieruchomościom, a wiemy, one są bardzo drogie. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, zapraszam bardzo mocno, bo to rzeczywiście mnie motywuje i to mnie wzmacnia do tego, aby przekazywać Wam dalej informacje. I do zobaczenia wkrótce.